Znajdujemy się na terenie dawnej poznańskiej fabryki łożysk tocznych na osiedlu warszawskim. I właśnie na ten teren w 1940 roku, w czasie II wojny światowej, Niemcy sprowadzili Bułgarów. Bułgarzy dotarli do Polski jeszcze przed II wojną światową. I była to typowa emigracja zarobkowa. Ze względu na biedę w swoim kraju przyjechali tutaj i tutaj dzierżawili ziemię i uprawiali ją i przede wszystkim uprawiali warzywa. Z tego zasłynęli. Radzili sobie bardzo dobrze. Jesteśmy teraz akurat na Ratajach i tutaj widzimy mnóstwo bloków, a ten teren to był właśnie teren, który został zasiedlony przez Bułgarów już przed II wojną światową i pierwsi osadnicy wprowadzili się tutaj w 1922 roku i były tutaj wszędzie ogrody. Była tu bardzo żyzna ziemia. Nie było wielu tych rolników, tych Bułgarów wtedy, ale mimo to, że było ich niewielu, wzbudzali oni zazdrość polskich rolników, polskich ogrodników, ponieważ bardzo dobrze sobie radzili i ich warzywa miały znakomitą jakość i świetnie się sprzedawały. To, że byli tutaj na Ratajach, było dla nich też wygodne, bo byli blisko miasta. Rataje wtedy były jeszcze przedmieściem, nie były miast, nie należały do Poznania, a oni mogli swoje produkty sprzedawać w mieście i był na nich bardzo duży popyt. Mimo to, że Bułgarów przed wojną było w Poznaniu zaledwie kilkunastu gospodarzy, to wzbudzali oni wśród poznaniaków pewną niechęć, szczególnie rolników, w związku z tym i ogrodników, w związku z tym Wielkopolska Izba Rolnicza pod przewodnictwem wówczas, co ciekawe, Stanisława Mikołajczyka wystosowała memoriał do rządu, w którym wyrażali sprzeciw wobec działalności gospodarczej Bułgarów i zarzucali im takie właśnie różne rzeczy, że prymitywnymi metodami pracują, że no nie mogli zarzucić ich jakości produktów, więc tego nie, ale że sprowadzają pracowników z Małopolski, którzy niską kulturą się oznaczają, że pracują w niedzielę, co jest demoralizujące i tego typu argumenty właśnie wysuwano przeciwko Bułgarom.
Ciekawym przykładem są losy bułgarskiego ogrodnika Minczo Karakulewa, który gospodarzył tutaj na 10 hektarach wydzierżawionych od parafii rzymskokatolickiej. Ten gospodarz miał wiele kłopotów, ponieważ wielokrotnie cofano mu prawo pobytu, oskarżano o poglądy komunistyczne i ciągle chciano go wydalić z Polski. Doszło do tego, że sprawa trafiła do sądu, a w sądzie w jego obronie wystąpił nawet proboszcz miejscowy. Mimo tego wszystkiego ostatecznie w 1937 roku otrzymał nakaz wyjazdu z Polski, mimo to, że miał dzierżawę gruntu zapłaconą na następne 5 lat. I szkoda by było tego ogrodnika bardzo, bo jeszcze 7 ogrodników z nim razem pracowało i straciliby oni wszyscy dorobek życia. A trzeba jeszcze dodać, że właśnie Minczo Karakulew był tym ogrodnikiem, który pierwszy wyhodował w Polsce arbuzy, ale też fistaszki. Także ten dobry ogrodnik, gospodarz otrzymał taki nakaz. Jak do końca to się skończyło, nie wiemy. Wiemy tylko, że w 1939 roku te wszystkie niesnaski polsko-bułgarskie właściwie minęły wraz z rozpoczęciem się II wojny światowej. Znajdujemy się na terenie dawnej poznańskiej fabryki łożysk tocznych na osiedlu warszawskim. I właśnie na ten teren w 1940 roku, w czasie II wojny światowej, Niemcy sprowadzili Bułgarów. Dlaczego Bułgarów? Otóż Bułgaria była w sojuszu z Niemcami w czasie II wojny światowej i współpracowała z nimi gospodarczo, chociaż nie specjalnie, nie militarnie. W związku z tym oni tych Bułgarów tutaj sprowadzili i oni uprawiali warzywa dla Niemców. W związku z tym Niemcy przyjeżdżali tutaj samochodami i odbierali od nich te produkty. Na tym terenie właśnie gospodarzyli Bułgarzy i oni mieli taki swój system specjalny gospodarowania. Otóż zawsze był jeden główny gospodarz, taki tak zwany gazda, i on zatrudniał innych pracowników. Podpisywał nawet z nimi umowy I w umowach było również podany procentowy udział danej osoby w zyskach. Pracowali tutaj pracownicy, rolnicy po 16 godzin dziennie. Nie mogli zejść z tego warzywnika swojego przez cały dzień. Często mieszkali razem, często w jednym budynku, jedli razem. Zatrudniani do pracy byli głównie mężczyźni. Mężczyźni pracowali w ogrodach, kobiety zajmowały się gospodarstwem domowym tylko. Zawsze taka właśnie spółdzielnia jakby miała też swojego sprzedawcę, czyli osobę odpowiedzialną za sprzedaż towarów i osobę odpowiedzialną za przygotowanie posiłków. W takich społecznościach właśnie żyli. Tutaj też właśnie Bułgarzy żyli, tak funkcjonowali. Wszyscy też traktowani byli równo. Ten jakby szef jadł tak samo, mieszkał tak samo jak jego pracownicy. Mieli też swoje metody pracy, metody może prymitywne, proste narzędzia, ale bardzo takie pomysłowe i skuteczne. Robili takie, kopali doły i tam wsadzali gnój, który nie tylko był pożywieniem dla sadzonek, ale też ogrzewał. Potem to się tam przykrywało, czy to był coś w rodzaju takich szklarni późniejszych. Tak zwane parnici to się nazywało. Potem też takie kopali jamy, gdzie zbierali deszczówkę i różne mieli sposoby na nawadnianie, nawet takie drewniane jakby wodociągi robili, żeby ta woda docierała do roślin. I tym sposobem, tymi sposobami różnymi i narzędziami, których szczególnie wyróżniały się różne rodzaje kopaczek takich do odchwaszczania. W wyniku tej całej ciężkiej pracy i w wyniku tych ich różnych sposobów osiągali bardzo dobre wyniki. I tutaj te warzywa były bardzo piękne, bardzo dorodne. No co w czasie wojny budziło też no, i zazdrość, i chęć tutaj mieszkańców, ale nie mogli tutaj ich otrzymać. W związku z tym czasami dzieciaki jak podkradały warzywa. I to o tym wspomina pan Stefan Lamęcki w swoich wspomnieniach, że on z kolegami jako dziecko w czasie II wojny światowej właśnie tutaj przychodził do tych ogrodów Bułgarów i podkradali te kalafiory czy pomidory. Jak zostali przyłapani, to na szczęście Bułgarzy nie donosili Niemcom, ale kazali tym młodym ludziom odpracować straty w ogrodzie.
Co uprawiali tutaj Bułgarzy? Otóż uprawiali, nie specjalizowali się w nowalijkach, w tych wczesnych warzywach, jakichś rzodkiewkach i tak dalej, ale w tych późniejszych, czyli raczej kalafiorach, pomidorach, paprykach. I to właśnie uprawiali i też sprowadzili tutaj bakłażany i kabaczki, które wcześniej w Polsce nie były znane. Więc możemy zaryzykować twierdzenie, że kabaczki i bakłażany na przykład w Polsce pojawiły się właśnie stąd, przyszły z osiedla warszawskiego. Bułgarzy na osiedlu warszawskim byli zasadniczo samowystarczalni, bo mieli warzywa, mleko, sery swoje. Ale czasami musieli udać się do sklepu, żeby kupić jakieś inne towary, na przykład naftę. I wtedy udawali się do sklepu Zgoda. W czasie wojny należał do Niemca i tutaj pracował właśnie w tym sklepie Józef Moczyński, późniejszy zapaśnik i trener zapasów, a w czasie wojny młody chłopak. I ten właśnie młody chłopak był bardzo tutaj szykanowany, prześladowany, bity przez właściciela sklepu, co Bułgarzy oczywiście widzieli. Nie podobało im się to, no ale nie reagowali, bo oni też nie mogli i byli też tutaj, obawiali się Niemców, z którymi też współpracowali. Bułgarzy zwykle pracowali w tych ogrodach od wiosny do jesieni. Na zimę wyjeżdżali do Bułgarii i potem wiosną wracali, przywożąc nasiona ze swojego kraju, żeby je tutaj wysiać. Tak też zrobili jesienią 1944 roku, wyjechali stąd, ale już nie wrócili, ponieważ na wiosnę 1945 roku już był koniec II wojny światowej. W styczniu i w lutym 1945 roku, tutaj za szkołą 46, była cała bateria dział, które ostrzeliwały cytadele, były tam skierowane. Przy okazji niszczyły też ogrody pozostawione przez Bułgarów. Już Bułgarzy więcej na osiedle warszawskie nie wrócili.
Zaraz po wojnie w Poznaniu zostało Bułgarów zaledwie kilku, ale wkrótce pojawiła się nowa fala emigracji socjalistycznej już Bułgarii i napłynęło ich wtedy wielu tutaj, na ten teren, właśnie na Rataje i właśnie z Ratajami są najlepiej kojarzeni, ponieważ tutaj były bardzo żyźne ziemie, powstały wielkie, piękne ogrody i tutaj też mieszkańcy Poznania kupowali od Bułgarów warzywa. Bułgarzy też sprzedawali swoje warzywa na rynku jeżyckim i łazarskim. Chociaż początkowo była pewna niechęć ze względu na ich jeszcze wojenny sojusz z Niemcami, więc niektórzy wyzywali ich od Szwabów. Ale wkrótce przekonali się do ich towarów, a i też do samych Bułgarów i zaczęli się też Polacy z nimi przyjaźnić. Bułgarzy asymilowali się coraz bardziej, czasem żenili się z Polkami i dziwili się, kiedy na obiad dostali duży kawał mięsa i odrobinę warzyw, ponieważ w kuchni bułgarskiej jest dokładnie odwrotnie. Tutaj na terenie Rataj były piękne bułgarskie ogrody, bo była tutaj też bardzo żyzna ziemia. Tutaj hodowali kalafiory o wadze 10 kg nawet. Tu były też pola. I tutaj właśnie gospodarzyli ogrodnicy i rolnicy, nie tylko bułgarscy, ale także Bambrza, znaczy właściwie potomkowie Bambrów i też Polacy. Pięknie ta gospodarka się rozwijała, teren był wyjątkowo rolniczy, ogrodniczy, ale miasto musiało się rozwijać. W związku z tym tak potoczyły się losy, że w latach 60. Zmieniono plany Poznania, to jakaś rozbudowa i zaczęto od wybudowania mostu, obecnie most Królowej Jadwigi, i zaplanowano tutaj wielkie osiedla mieszkaniowe. Żeby je wybudować, siłą rzeczy zniszczono wszystko, zniszczono tutaj tą całą ziemię żyzną, to wszystko musiało być tutaj rozkopane, pozmieniane, także niewiele z tego zostało i stopniowo właśnie wysiedlano stąd rolników i ogrodników, no w tym także Bułgarów. Był też taki okres przejściowy, że część już puszczono linię tramwajową, już zaczęto budowę, a jeszcze były tu gospodarstwa, jeszcze były tu pola i doszło do takich nawet takiej kuriozalnej sytuacji, że linia tramwajowa przecięła pole rolnikowi, który nie mógł przejść na drugą stronę do swojego pola. Oczywiście musiał to zrobić, w związku z tym ogrodził pole po jednej stronie, ogrodził pole po drugiej stronie. Z jednej strony otwierał furtkę, brał taczkę, z tą taczką przechodził przez tory na drugą stronę, na drugą część swojego pola, gdzie znowu była furtka i tak dalej. Byłoby wszystko dobrze, ale kiedy jechał tramwaj, powstawał pewien problem.
Wtedy po prostu tramwaj zatrzymywał się i wszyscy czekali, tramwaj i <laughs> pasażerowie w tramwaju czekali, aż rolnik przejdzie sobie z tą taczką na drugą stronę ulicy. Jak już przeszedł, to wtedy rozlegały się oklaski, pasażerowie bili brawo, a tramwaj ruszał dalej.
Schyłek lat 60. Poznań, wsie Rataje, Żegrze i Chartowo. Obraz nędzy i rozpaczy. Wywłaszczenia i likwidacja gospodarstw na prawym brzegu Warty nie są powodem do dumy. Ale już za chwilę tereny zamieszkiwane przez Bambrów i bułgarskich ogrodników staną się rajem na ziemi dla dziesiątek tysięcy poznaniaków.
W latach 60., kiedy zaczynano tutaj budować osiedle mieszkaniowe, to wywłaszczano tutaj miejscowych właścicieli, którzy mieli tutaj ziemię, ogrodników, rolników, płacąc im śmieszne grosze za te grunty. A były to grunty bardzo tutaj żyzne. Co potem się stało z Bułgarami i innymi zresztą też ogrodnikami? Bułgarami wiemy, że przenieśli się do Pokrzywna, do Krzesin i na Starołękę. I tutaj już były osiedla mieszkaniowe potem, już żadnych ogrodów tutaj już nie było od tego czasu, od końca lat 60. A oni nadal trwali, uprawiali warzywa tam, gdzie byli i sprzedawali je na rynku jeżyckim. I sprzedawali na rynku jeżyckim do końca lat 80. I to jeszcze byli ci Bułgarzy właśnie, ci osadnicy bułgarscy. No oni się potem już pewnie zasymilowali, pożenili i różnie to się losy poukładały, ale generalnie nie ma już teraz takiej enklawy bułgarskiej, jak to było kiedyś tutaj na Ratajach.